W następnym odcinku na tym koniu będzie jajeczny outfit. I zobaczycie, będzie.
Nie skłamałam. Proszę, oto jajeczny outfit, na który tak wszyscy czekaliśmy. Wszyscy, mam na myśli ja. Ja czekałam na ten outfit. Oto pełen outfit. Mam nadzieję, że wszyscy jesteśmy usatysfakcjonowani. Chyba tak. Hejka, z tej strony Zebra i witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam rzeczy, które chciałabym dodać do Star Stable, zmienić w Star Stable bądź usunąć w Star Stable. Jest to taki miszmasz, nie chciałam tego dzielić na trzy różne filmy, więc daję to w jednym. Ale zanim jeszcze przejdziemy do filmu, standardowo zapraszam Was na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. A teraz przejdźmy już do filmu. Jak raczej każdy gracz Star Stable wie, mamy takie coś jak sklep globalny. Otwiera on nam się, gdy na klawiaturze klikniemy przycisk K. Ale czy pomyśleliście kiedyś może, żeby dodać przycisk taki jak ulubiony? Działałoby to w ten sposób, że każda rzecz w sklepie globalnym miałaby jeszcze jedno takie małe, że tak powiem, okienko, taki mały przycisk z gwiazdką. Po kliknięciu tego przycisku dana rzecz dodawałaby się do kategorii ulubione. Dzięki temu nie musielibyśmy za każdym razem czegoś szukać, a wyglądać mogłoby to tak.
Uważam, że byłoby to naprawdę przydatne i myślę, że wielu graczom by mogło to się spodobać. Wpadłam na ten pomysł jakiś czas temu, jak szukałam jakichś różnych rzeczy w sklepie globalnym, a potem jak próbowałam znowu znaleźć te rzeczy, no ale już ich nie mogłam znaleźć. I wtedy pomyślałam, że to mogłoby spoko działać, jakby wprowadzili to do gry. No więc, jak wiemy, w naszej grze mamy taką opcję jak prowadzenie konia. Jak podejdziemy wystarczająco blisko do naszego konia i klikniemy przycisk T na klawiaturze, włączy nam się opcja prowadzenia konia. No i jak nasz koń ma założone ogłowie, to prowadzimy go za wodze, ale jak ma założony kantar, no to prowadzimy go za jakieś niewidzialne wodze czy coś. W sensie prowadzimy go, ale nie widać niczego dosłownie. Prowadzimy go za nic, że tak powiem. I pomyślałam, że do każdego kantaru mógłby być zrobiony jakby uwiąz. Przy zakupie kantaru w danym kolorze mielibyśmy od razu jakby uwiąz, który automatycznie by się włączał i jakbyśmy włączali opcję prowadzenia konia. Myślę, że przydałoby się to głównie osobom, które nagrywają RRP. Zaczęłam nagrywać, już pierwszy film się pojawił. Wiem, że to jest kolejna rzecz, która przydałaby się tylko osobom, które nagrywają lub po prostu bawią się w RP. W sensie RRP, tak, ale derki. Wpadłam na ten pomysł w sumie niedawno, jak w sumie zaczęłam robić ten film, jak wpadłam na pomysł ogólnie na ten film.
I wtedy stwierdziłam, że to mogło być całkiem coś ciekawego, gdyby nam dodali derki. No co, nie mam tutaj w sumie jak za bardzo się rozgadywać, bo chyba każdy wie, jakby to działało. Po prostu w interfejsie naszej postaci, w sensie naszego konia, byśmy mieli dodatkowy slot na derkę, czy Nie wiem, czy to by można dać było jakby na siodło, że zamiast siodła derkę, czy coś takiego. No i tu jest jakiś taki przykład, jakby to mogło wyglądać. No więc to już były wszystkie rzeczy, które bym dodała do Star Stable. A teraz przejdźmy do rzeczy, które bym zmieniła. Jest to w sumie jedna rzecz, bo reszta mi w miarę pasuje, wszystko jest ok w Star Stable jak na razie, na nic na razie nie narzekam. Nie mam na razie z niczym problemu, a to jest nowość, tak, to jest dziwne. No więc jak my prowadzimy naszego konia za ogłowie, w sensie za wodze, to jest wszystko super, my to widzimy, no i jest wszystko super ogólnie. Ale drugi gracz już tego nie widzi. Widzi tylko, że mamy tak jakby tą rękę wyciągniętą jak na trzymanie konia i podążającego za nami konia. Zmieniłabym to, chciałabym bardzo, ale to bardzo, żeby wodze były widoczne również. Dlatego, że przy nagrywaniu RRP by mi się to przydało, bo mam już nagrane dwa filmy w zanadrzu. Czekają tylko na dobry moment, żeby je zmontować. I właśnie ja nagrywam tak, że nagrywam z drugiego konta moją postać. No i gdy prowadzę konia, no to tego nie widać. No a wiecie, lepiej by to wyglądało, jakby jednak były widoczne te wodze. Tutaj ogólnie nie wyszło mi za bardzo przerobienie tego zdjęcia, jakby to mogło wyglądać, ale myślę, że wszyscy widzimy tą wizję, chyba wszyscy wiemy, o co chodzi.
No więc przejdźmy teraz do rzeczy, które bym usunęła ze Star Stable. Powiedzcie mi, dlaczego mamy limit na szlingi, ale nie mamy limitu na Starcoinsy? To jest takie bezsensowne. Starcoinsów możemy mieć nawet 100 tysięcy, milion możemy ich mieć. Nie, szlingów możemy mieć 10 tysięcy maksymalnie. No i jakby Star Stable ma to gdzieś, że ktoś by chciał uzbierać sobie większą ilość szlingów i zrobić zakupy wielkie. Pokupować sobie ubrania, sprzęt i w ogóle wszystko. Nie, nie, nie kupisz. Możesz sobie kupić siodło za 10 tysięcy, bo takie aktualnie są ceny w tym sklepie globalnym. Także jakbym mogła, to bym wywaliła limit szlingów i moglibyśmy nawet ich mieć, nie wiem, 100 tysięcy. Jest to może rzecz, z którą nie wszyscy się ze mną zgodzą, ale wywaliłabym fioletowe zadania. Tak, pomagają nam one wytrenować konia, ale są dla mnie strasznie denerwujące. Denerwuje mnie w nich to, że jak je już zrobię, no to nie, tak jakbym ich nie zrobiła. Bo to są zadania, jakby ktoś nie wiedział, które możemy powtarzać. Na przykład wyścig, który możemy robić i w kółko, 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 aż tak niezliczoną ilość razy. I mnie to wkurza w nich najbardziej, że jak je zrobię, to zapominam czasem, że to są te fioletowe zadania i już odbieram te punkty doświadczenia, jeśli to jest wyścig, a to mi się znowu pojawia. A wiecie, co jest najgorsze? W Forcie Pinta na dyskotece jest tam takie jedno zadanie właśnie. Ono jest fioletowe, że tam trzeba zatańczyć coś tam, coś tam. Myślę, że wiecie, o co chodzi. I na mapce to zadanie jest oznaczone jakby niebieskim wykrzyknikiem. A ono jest fioletowe. I jak ja to zadanie już zrobię, to ono dalej jest na tej mapce i nie chce zniknąć. Nawet jak mam wyłączone te fioletowe zadania z mapki. Dalej, ono tam jest dalej. Ile razy ja już myślałam, że się załamię, jak to widziałam.
No więc to by było już wszystko, co Wam przygotowałam w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, no to napiszcie w komentarzu. Napiszcie, co Wy byście dodali, usunęli bądź zmienili w Star Stable. Jestem naprawdę ciekawa Waszych odpowiedzi. I możecie napisać, jak oceniacie dzisiejszy jajeczny outfit. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi z jajecznym outfitem, to odsyłam Was do poprzedniego filmu. Więc ja Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie do końca. Życzę Wam miłego dzionka lub nocy, w zależności kiedy to oglądacie. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale, tym razem w środę. Pa, pa!